Storczyk dendrobium preferuje jasne stanowiska oraz wilgotność powietrza na poziomie minimum 50%. Nie toleruje natomiast bezpośredniego nasłonecznienia i wysokich temperatur. W okresie wegetacyjnym idealna będzie temperatura około 20 stopni Celsjusza. Korzenie dendrobium nie powinny być polewane wodą, ale nawadniane podczas kąpieli. Zabieg ten powtarzamy co tydzień, a po jego wykonaniu dokładnie odlewamy wodę z doniczki. Roślinę należy również zasilać specjalnym nawozem do storczyków. Po okresie kwitnienia ograniczamy podlewanie i wstrzymujemy regularne nawożenie. Gdy nowe pędy osiągną długość około 5 cm, ponownie rozpoczynamy intensywną pielęgnację. Zwiększamy dawki wody i nawozu, a także przenosimy storczyka w cieplejsze miejsce. Ponadto należy regularnie odcinać obumarłe liście, kwiaty i pędy, aby nie dopuścić do chorób.